Sztyletnicy, egzekutorzy powstania styczniowego. Nieśli śmierć konfidentom, zdrajcom, carskim urzędnikom i żandarmom, pojawiali się nagle w ciemnej bramie przed drzwiami mieszkania. Wyrok wykonywali na miejscu. Kilka uderzeń nożem w szyję, klatkę piersiową i brzuch natychmiast pozbawiało życia skazanego. Tak działali sztyletnicy, egzekutorzy powstania styczniowego. Sztyletnicy, tajna dywersyjna organizacja stanowiąca V Wydział Żandarmerii Narodowej, istniejąca podczas powstania styczniowego. Historia. Pierwsze formacje Żandarmerii Narodowej powstały w celu ochrony rządu narodowego. W jej szeregach powołano oddział sztyletników, na czele którego stanął Ignacy Chmieleński. Oddział był tajny, a jego zadaniami były organizowanie zamachów na przedstawicieli władzy carskiej, szpiegów i konfidentów oraz wykonywanie wyroków śmierci. Sztyletnicy dokonywali licznych zamachów, by wywołać panikę w szeregach rosyjskiej administracji. Warszawski oddział liczył około 200 ludzi i był dowodzony przez Emanuela Szawarczyka. Celami zamachów byli m.in. Aleksander Wielopolski, namiestnik Fiodor Berg i generał Fiodor Triepow. Znane były akcje terrorystyczne we wsiach niesprzyjających powstaniu. Sztyletnicy ponadto zwalczali przedstawicieli stronnictwa białych. Sztyletnicy zaprzestali działalności wraz z upadkiem powstania styczniowego, ale stanowili inspirację dla terrorystów rosyjskich.